Cześć, moi drodzy. Z okazji nieuchronnie zbliżającego się końca wakacji, a także co za tym idzie początku roku szkolnego, chcielibyśmy przypomnieć o takich produktach, które ten powrót do szkoły mogą nieco osłodzić. Firma Nilsen posiada w swojej ofercie niezliczoną ilość pięknych i funkcjonalnych lampek biurkowych, począwszy od propozycji dla najmłodszych użytkowników, a tak naprawdę dla ich mam. Lampki, które ułatwią zasypianie, być może zapobiegną złym snom, a na pewno ułatwią opiekę nocną mamom. I mamy tak, lampka grzybek, lampka Magic Kids, która posiada swoją część dolną lampkę nocną, a także mocniejsze światło górne właśnie dla mam, na przykład podczas karmienia. Podobną funkcję pełni lampka Magic Mini, która również doskonale spełnia funkcję takiej po prostu latarki, ponieważ ma bardzo długi czas świecenia i możemy ją przenosić z miejsca na miejsce. Lampka Magic Deco. One występują w kilku wariantach abażurów. Link do sklepu, gdzie zobaczycie wszystkie lampki, znajdziecie w opisie aukcji. I kolejna propozycja, lampka z lusterkiem Magic Dream, która posiada funkcję świecenia do dołu i wtedy jest po prostu zwykłą lampką nocną, lub lusterko do makijażu. Lampki dla przedszkolaków i dzieciaków w wieku wczesnoszkolnym, które uprzyjemnią odrabianie pierwszych lekcji, a także posiadające w podstawie funkcję lampek nocnych, a więc ułatwiające zasypianie. Lampki Magic, wykonane z wysokiej jakości tworzywa, bardzo ładne, mnóstwo pięknych kolorów w swojej ofercie posiada producent. Funkcja lampki nocnej i funkcja górnej lampki. Lampki dla dzieci nieco starszych, które mają już swoje potrzeby lub jeśli dorośli po prostu nie chcą, aby dzieci coś rozpraszało. Proste, funkcjonalne, estetyczne, o ciekawym designie, ale już nieco lepszych parametrach, nieco większej ilości funkcji i na przykład lampki z przybornikiem w kilku wersjach dla starszych, dla młodszych, lampka z lupą. Lampki, które mają szeroki zakres świecenia, które mają już zmianę barwy światła. Naprawdę wybór jest ogromny. Szczegółowy opis znajdziecie na stronie producenta. Link zobaczycie na dole w opisie. Także zapraszamy do zapoznania się z ofertą. No i na końcu lampki dla licealistów lub osób zupełnie dorosłych, które są już w zasadzie produktami często profesjonalnymi, posiadające bardzo dobre parametry, bardzo dużą moc świecenia, dużą ilość ciekawych funkcji. I na przykład będzie to bardzo często ładowarka indukcyjna, która jest już teraz dosyć popularna, występuje w kilku produktach marki Nilsen.
Na pewno ciekawą funkcją jest lampa z głośnikiem na Bluetootha, gdzie możemy sobie podłączyć muzykę. Lampka może niezbyt gadżeciarska, ale bardzo praktyczna na klips. Wszędzie tam, gdzie nie bardzo możemy sobie pozwolić na postawienie. Każda z tych lampek posiada w zasadzie ściemniacz, posiada możliwość zmiany barwy światła. Zwykle również bardzo duży zakres ruchu, więc można je dostosować do wszelkich potrzeb. Wszystkie produkty marki Nilsen wykonane są z wysokiej jakości tworzywa sztucznego, mają piękne kolory i staną się na pewno ozdobą zarówno pierwszego małego biureczka, jak i całkiem poważnego gabinetu. Wszystkie lampki marki Nilsen możecie obejrzeć i kupić na stronie producenta, na sklepie Energia kropka p l oraz na lumenpro kropka p l, a także na naszym Allegro. Linki do sklepów znajdziecie w opisie na dole.